Cześć baranki, witam Was w przesłaniach z kart tarota na niedzielę dwudziestego trzeciego czerwca. Zobaczmy, co może się wydarzyć. Baranki. Rycerz monet. Rycerz monet i karta szóstki buław. Powiedziałabym, że tu pokazują się jakaś e, szansa, okazja skorzystania z jakiegoś zaproszenia. Być może pójdziecie, może Was zaprosić ktoś na jakieś spotkanie, może na jakiś spacer, to może być przyjaciel, to może być ktoś z żywiołu ziemi, czyli e, panna, byk, koziorożec, ale to może być zaproszenie od kogoś z rodziny, to może być zaproszenie właśnie być może na przykład na niedzielny obiad, jakieś takie spotkanie rodzinne w gronie rodzinnym, w gronie z przyjaciółmi może być w niedzielę, więc gdzieś tutaj może być takie zaproszenie. Ktoś może się po prostu przygotowywać też do poniedziałku w pracy na przykład, jakieś tu przeglądać, ewentualnie robić jakieś projekty czy wstępne jakieś przedsięwzięcia związane z pracą. Ktoś może szykować się do jakiejś podróży, do wyjazdu, więc tutaj jakiegoś biznesowego na przykład, więc tutaj również mogą być takie kwestie. Pozdrawiam, cześć. Dzień dobry byczki, witam Was w przesłaniach z kart tarota na niedzielę dwudziestego trzeciego czerwca. Zobaczmy, co może się wydarzyć dla Was, byczki. Słońce oraz as kielichów, czyli powiedziałabym radosne jakieś informacje, spotkanie radosne, czyli jakaś randka, poznanie kogoś, kogoś, kto doda Wam euforii, kogoś, kto, kogo darzyć możecie sympatią, czyli ucieszycie się na jakieś spotkanie, na randkę, na jakieś tu propozycje wyjścia gdzieś. Pokazany jest optymizm, więc tu może być też oferta jakiegoś wyjazdu, um, lub tak jak mówię, jakiegoś spotkania po prostu, ale tutaj pokazują się kwestie związane z dziećmi, czyli być może um, ciąża u kogoś, może tutaj jakieś też propozycje e, rozmów, propozycje w, na przykład pogodzenia się z dziećmi, ale również pogodzenia się w ogóle z kimś. Więc tutaj czy z kimś z rodziny, czy z kimś, jakimś przyjacielem, przyjaciółką, więc tutaj takie kwestie. Ogólnie powiedziałabym bardzo szczęśliwy dzień, udany. Tu mogą być jakieś spotkania, jakieś fajne wyjścia, no i pełen optymizm, radość tego dnia. Pozdrawiam, cześć.
Dzień dobry bliźnięta, witam Was w przesłaniach z kart tarota na niedzielę dwudziestego trzeciego czerwca. Zobaczmy, co może się wydarzyć. dziesięć monet oraz as mieczy, czyli rozmowy rodzinne, jakieś wyjaśnienie sobie czegoś, kwestii jakichś rodzinnych, tu postawienie niektórych spraw na ostrzu noża na przykład. I to może dotyczyć kwestii właśnie finansów, kwestii w rodzinie, więc tutaj mogą być jakieś rozmowy, wyjaśnienie sobie czegoś, jakieś mm, podejmowanie jakichś takich, powiedzmy, przemyśleń, działań takich e, przemyślanych. E, więc tutaj jakaś asertywność się pojawia, szczerość do bólu bym powiedziała. Może tutaj być jakieś takie kwestie poruszane i mogą dotyczyć właśnie rodziny, najbliższych przyjaciół, kwestie finansowe. Tutaj ktoś może na przykład odcinać się również od rodziny czy od jakichś właśnie kwestii finansowych. Może od jakiegoś spadku. Tu mogą być rozmowy na temat jakiegoś spadku, więc tutaj jakieś być może przedsięwzię-, przedsięwzięć rodzinnych, jakiejś firmy rodzinnej, więc tutaj też ma jakieś rozmowy, a ewentualnie odcinanie się od tego, wyjaśnianie sobie czegoś, negocjowanie rozmowy. Niektórzy z Was postawią sprawy na ostrzu noża. Pozdrawiam, cześć. Cześć Raki, witam Was w przesłaniach z kart tarota na niedzielę dwudziestego trzeciego czerwca. Co może się wydarzyć w niedzielę? Zobaczmy. dziewięć mieczy i karta maga. No, powiedziałabym, że możecie tutaj mocno o czymś myśleć i lub o kimś. A to może być kwestia jakiegoś mężczyzny, o którym myślicie, nie dają Wam tu jakieś kwestie spokoju. Być może jakaś rozmowa była, która też no, w jakiś sposób ją przemyśliwujcie, myślicie nad nią po prostu. Ale tu mogą być kwestie związane z jakąś działalnością, być może jakimiś usługami, działalnością gospodarczą, jakąś wła-, jakimiś przedsięwzięciami waszymi, jakimiś planami. Tu możecie się zastanawiać nad jakimś właśnie planem, nad realizacją celów. O, tutaj coś Wam nie daje spokoju, być może jakieś kwestie, które nie pokończyliście, albo nie macie co do nich pewności, więc tu gdzieś jakieś takie właśnie zastanawianie się, myślenie cały czas o czymś, o kimś. Pozdrawiam, cześć. Cześć lwy, witam Was w przesłaniach z kart tarota na niedzielę dwudziestego trzeciego czerwca. Zobaczmy, sześć monet i pięć, pięć buław. A więc tutaj myślę, że może być jakieś nieporozumienie, jeśli chodzi o na przykład jakiś prezent, tu może być jakaś dyskusja, jeśli chodzi o jakieś pieniądze na przykład. Może być w niedzielę, no na przykład możecie się nie zgadzać po prostu z czyimś działaniem, z jakimiś podję-, podejmowanymi na przykład działaniami przez kogoś, czy jakimiś kwestiami na przykład charytatywnymi. Tutaj może być, no, rozdawanie czegoś. Tu możecie się nie zgadzać z, z sytuacją taką, że po prostu ktoś No na przykład może być brak równowagi tego dnia, czyli po prostu, um, czyli po prostu możecie się nie zgadzać z tym, czy możecie mieć jakieś wątpliwości, albo po prostu jakiś na przykład, um, no, z kimś próbować rozmawiać, na przykład tłumaczyć komuś coś, że nie można się na przykład zajmować tylko jedną sferą, nie wiem, powiedzmy tylko myśleć o pracy, a na przykład w ogóle nie o domu, więc tu gdzieś jakieś takie być może próby odnalezienia balansu między na przykład domem a pracą, między obowiązkami a jakimiś, nie wiem, no na przykład dziećmi, między jakimiś jeszcze działaniami charytatywnymi czy dodatkowymi, a na przykład, nie wiem, sportem i jeszcze czymś, więc gdzieś tutaj właśnie jest taka potrzeba wybalansowania tego wszystkiego, równowagi po prostu, więc gdzieś przy tej piątce buław, no ja bym powiedziała, że albo jest brak, albo rozmowy na temat właśnie tego znalezienia czasu, czy tej przestrzeni dla kogoś lub dla jakichś innych obowiązków, dla jakichś innych potrzeb, więc tutaj takie kwestie mogą być. Mm, oczywiście mogą być dyskusje na temat jakichś pieniędzy, prezentów, więc gdzieś tu możecie się, możecie dyskutować na ten temat, ktoś może się z Wami nie zgadzać, Wy się możecie z kimś nie zgadzać na temat właśnie, no jakiejś, mówię, prezentu na przykład, czy jakiegoś gestu, wykonania jakiegoś gestu w stosunku do kogoś, mm, więc mówię, tu jakieś mogą być takie niejasne, niejasności, a, czy też jakieś takie konfliktowe sprawy. Pozdrawiam, cześć. Cześć panny, witam Was w przesłaniach z kart tarota na niedzielę dwudziestego trzeciego czerwca. Król mieczy oraz karta kapłanki. Możecie mieć do czynienia w tym dniu z rodzicami. Tutaj mogą być kwestie partnerstwa, kwestie wyjaśnień. Możecie rozmawiać o jakichś radach. Tutaj jest takie, powiem Wam, kwestia jakiejś nauki być może. Może ktoś tutaj będzie myślał o jakimś kursie, szkoleniu, może będziecie się doradzać na przykład ojca, partnera, na przykład też o może matki, o właśnie jakiś kurs, szkolenie, żeby Wam coś tu podpowiedzieli, w którym kierunku iść. Ale może chodzić o rady, o poradnictwo tego dnia również możecie korzystać po prostu z porady swoich bliskich, znajomych, właśnie w jakichś tam kwestiach, jakichś sprawach, ale to będą osoby, które już mają jakieś stanowisko, które mają jakieś poparcie, doświadczenie i wiedzę przede wszystkim. Więc tutaj może być też taka wstrzemięźliwość, chłodność tego dnia, w sensie takim, że po prostu będziecie się kierować rozumem na chłodno, jakieś przemyślenia takie będą dosyć, no powiedziałabym, No, przemyślenia y, bardzo takie analityczne, y, na chłodno, tak? Decydowanie o czymś, o jakichś tu kwestiach, sprawach. Tu może być taka powściągliwość, niewyciąganie wniosków, też nie mówienie wszystkiego w sensie takim, że utrzymanie jakiegoś sekretu, tajemnicy po prostu. Więc tutaj takie właśnie dosyć, mm, możecie mieć do czynienia z takimi poważniejszymi osobami po prostu, które w jakiś respekt, przed którymi macie jakiś respekt na tej zasadzie. Pozdrawiam, cześć. Dzień dobry wagi, witam Was w przesłaniach z kart tarota na niedzielę dwudziestego trzeciego czerwca. Zobaczmy, co tutaj może się wydarzyć. Zobaczmy, wagi. Pięć mieczy i siedem buław. No takie karty dosyć waleczne obydwie, więc gdzieś tutaj może być no, niezadowolenie z jakiejś walki, nierówna walka, niesprawiedliwa walka, niesprawiedliwa decyzja, dyskusja, niesprawiedliwa ocena. Więc no, tego dnia może być rozczarowanie, może nikt za wami nie stanąć w jakiejś obronie na przykład, w sensie jakiegoś zdania, tak? Możecie być sami. Może być tak, że będziecie rozczarowani właśnie mm, tym, że musicie walczyć sami o swoje jakieś tutaj cele, o swoje e, zdanie na przykład. Ktoś może was tu rozczarować, to może być ktoś bliski, może być to przyjaciel również, więc gdzieś tu rozczarowanie się pokazuje. Może być poczucie klęski, porażki, być może nie uda wam się na przykład kogoś do czegoś przekonać, może wam się nie udać przeforsować jakiejś decyzji, jakiejś tutaj kwestii. To, na co liczyliście, tu jakaś walka, więc to tak jakby się nie udało po prostu tego osiągnąć. Jakieś tutaj jest pokazane właśnie, no porażka, klęska. Pozdrawiam, cześć. Cześć Skorpiony, witam Was w przesłaniach z kart tarota na niedzielę dwudziestego trzeciego czerwca. Co tu może się wydarzyć? Zobaczmy. Pazik, pazik kielichów oraz karta sprawiedliwości. No więc tutaj jakieś decyzje mogą być dotyczące dzieci. Być może jakieś takie decyzje też dotyczące partnera na przykład. Tu mogą być jakieś nowe pomysły, nowe decyzje też tego dnia w niedzielę. Ktoś może Wam coś tu doradzić na przykład i będziecie chcieli to zastosować, więc jakiś nowy pomysł, ktoś tu może go troszeczkę Wam dopowiedzieć, dopomóc, więc gdzieś tu jakaś rozsądna decyzja się pojawia, sprawiedliwa decyzja, więc jakieś takie przedsięwzięcia dosyć właśnie roztropne, sprawiedliwe.
No, tutaj takie równoważne bym powiedziała. W każdym bądź razie tu może być jakaś propozycja również w niedzielę, ale będziecie ją rozważać bardzo spokojnie, mądrze, będziecie chcieli właśnie tak sprawiedliwie podejść do jakiejś kwestii, do jakiejś oferty, czy jakiejś propozycji. Może to wy komuś będziecie coś tu proponować po prostu. Może będziecie doradzać dziecku, partnerowi również możecie doradzać. Albo to partner Wam będzie doradzał, czy dziecko Wam. Tutaj też może być taka kwestia. Pozdrawiam, cześć. Dzień dobry Strzelcy, witam Was w przesłaniach z kart tarota na niedzielę dwudziestego trzeciego czerwca. Co tu się wydarzy? Zobaczmy. Pazik, buław oraz dziewięć kielichów. No więc tutaj zadowolenie jakieś się pojawia, jakaś um, informacja, wiadomość, która przychodzi do Was, no bardzo Was cieszy, raduje, więc tutaj mogą być jakieś profitowe te informacje, mogą przynosić jakieś zyski, może jakieś pomysły. W każdym razie będzie, będzie Wam, będą optymistyczne i będziecie się cieszyć z tego, więc tutaj mogą być fajne jakieś wiadomości. Coś nowego może być. Tutaj mogą być kwestie związane na przykład z partnerem, mogą być jakieś poznawanie kogoś, nowe pomysły, nowe relacje mogą się tworzyć w niedzielę, więc też zadowolenie na przykład z jakichś takich kwestii związanych czy z dzieckiem, z partnerem, więc tutaj bardzo pozytywne, optymistyczne kwestie. Może się Wam coś tu udać, jakiś pomysł, który Was bardzo ucieszy, ewentualnie, tak jak mówię, jakaś odpowiedź, jakaś wiadomość, która również spowoduje u Was radość. Jakieś spełnienie, być może czekaliście na tu jakąś na informację, być może ktoś coś tu zaproponuje i na to czekaliście, jakiś nowy pomysł może, więc tutaj jakieś takie ciekawe rzeczy. Pozdrawiam, cześć. Cześć Koziorożce, witam Was w przesłaniach z kart tarota na niedzielę dwudziestego trzeciego czerwca. Zobaczmy, co może się wydarzyć. Piątka mieczy i dziesięć kielichów, jakieś rozczarowanie w rodzinie, rozczarowanie partnerem, dziećmi, jakieś rozczarowa-, rozczarowujące kwestie, dyskusje być może, które rozczarowują, tu się coś nie udaje, nie wychodzi, może byliście umówieni na przykład, no, na przykład powiedzmy na jakiś obiad w rodzinie, czy na jakieś odwiedziny u, u rodziny, czy na przykład u jakichś bardzo bliskich przyjaciół, ale coś tu może mm, się nie udać, plany się mogą pozmieniać, możecie czuć się rozczarowani na przykład, więc coś tutaj może nie wyjść. E, może to do Was ktoś miał przyjechać i tu też jakieś rozczarowanie się pokazuje, więc może nie przyjedzie po prostu, bo coś tam się wydarzy po drodze. Więc y, no jakieś takie kwestie rozczarowujące, być może jakaś rozmowa w rodzinie nie przyniesie jakichś efektów oczekiwanych, być może tu jakieś kwestie będą Po prostu możecie uważać, że jakaś porażka jest, tak, bo coś się nie udało, coś nie wyszło. Być może ktoś Wam tutaj nie chce pomóc, może nie możecie na kogoś liczyć akurat w niedzielę. No więc takie kwestie związane bardziej z rodziną, relacjami, przyjaciółmi i um, no, na przykład miłością czy partnerstwem, natomiast jakieś takie kwestie rozczarowujące. Pozdrawiam, cześć. Cześć wodniki, witam Was w przesłaniach z kart tarota na niedzielę dwudziestego trzeciego czerwca. Co się wydarzy? Zobaczmy. Karta Słońca, rewelacja. Ale piątka buław do tego. Um, no, czyli może być jakaś dyskusja. Ja bym powiedziała, że ta dyskusja albo pozytywnie się zakończy, albo to może być jakaś taka e, rozmowa, wymiana zdań, która i tak przyniesie jakieś miłe e, rzeczy, czyli coś tu uda się osiągnąć podczas tej dyskusji, albo na przykład rozmowy. Być może jakieś tematy będziecie poruszać, na przykład dotyczące podróży, może będziecie się na przykład sprzeczać, gdzie jechać z partnerem na przykład, albo z dziećmi. Może tu być dyskusja dotycząca dzieci, dotycząca ciąży na przykład też. No jakieś tutaj kwestie rodzinne mogą się również pojawiać i możecie dyskutować na ten temat. Więc tutaj e, mogą być takie rzeczy, albo po prostu takie dyskusje, które przynoszą oczekiwane rezultaty, czy udaje Wam się coś wynegocjować, udaje Wam się tutaj coś wskórać po prostu. Pozdrawiam, cześć. Cześć rybki, witam Was w przesłaniach z kart tarota na niedzielę dwudziestego trzeciego czerwca. Co może się wydarzyć? Zobaczmy. Królowa Mieczy oraz osiem buław. No to powiem tak, jakaś mądra decyzja, czy ostateczna decyzja, albo Wasza decyzja na temat jakiegoś wyjazdu, podróży, jakiegoś spotkania. Być może tutaj jakaś komunikacja, informacje, wiadomości, więc tutaj też jakieś takie być może rozstrzygnięcia, może jakieś będziecie komuś coś radzić. Możliwa jakaś korespondencja na przykład z prawnikami, ewentualnie z jakimiś urzędami, na przykład mailowo czy online, przez internet możecie tutaj przesłać jakieś informacje, wiadomości. Ewentualnie umawiać się na jakieś spotkanie również, więc gdzieś tutaj jakieś kwestie takich wyjaśnień, prób wyjaśnień, bynajmniej w niedzielę, tak, jeśli chodzi o urzędy. E, tu jeśli chodzi o znajomych, przyjaciół, to również możliwe, że będziecie podejmować jakieś decyzje albo będą Was się radzić o coś, na przykład znajomi. To mogą być jakieś ostateczne decyzje, e, decyzje przemyślane, e, decyzje takie, powiedziałabym, wynikające z intelektu po prostu. Pozdrawiam, cześć.